Proszę Państwa, najważniejszy moment naszego pierwszego otwartego turnieju szachowego. Chciałabym pogratulować wszystkim uczestnikom. Podziękować, że przybyli do Zambrowa na pierwszy otwarty turniej szachowy. Oddaję głos sędziemu głównemu, który odczyta werdykt i przedstawi laureatów, zwycięzców pierwszego otwartego turnieju szachowego Zambrów dwa tysiące szesnaście. Proszę bardzo, panie Sławku.
Miło mi odczytać wyniki. Zwyciężył w pierwszym turnieju Tomasz Ołowski. Reprezentuje klub warszawski, ale jest z Ołowskich koło Nura chyba, tak. Czyli miejscowy zawodnik. Gratulacje.
Gratulacje. To jest tak honorowo. I jeszcze na pamiątkę.
sześć i pół punktu. Jeden remis.
Proszę bardzo. Wszystkiego dobrego.
Z siedmiu.
I pamiątkowe zdjęcie. Proszę panie Tomku również. Z sędzią.
Sorry, nie się.
Dziękujemy. Wielkie brawa.
Drugie miejsce, pół punktu mniej, sześć punktów. Robert Michalak z Łomży. Ja pierwszy składam.
Panie Robercie, gratulacje. I pamiątkowy dyplom. Wszystkiego dobrego. Pamiątkowe zdjęcie. Zapraszam.
Mhm.
Dziękujemy.
I trzecie miejsce w kategorii Open Tomasz Wyszyński z Wysokiego Mazowieckiego. Z tą samą ilością punktów. Buchholz tylko różni.
Gratulacje. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I jeszcze na pamiątkę dyplom i pamiątkowe zdjęcie. Dziękujemy.
I w kategorii Open najlepsza dziewczyna, kobieta, możemy tak nazwać, Malwina Szewczyk.
Malwinka, gratulacje. To dla Ciebie piękny puchar oraz pamiątkowe zdjęcie.
Repre- reprezentuje teraz klub Stoczek Białystok.
Zapraszamy.
Gratulacje, jeden z lepszych turniejów.
Proszę bardzo.
Kto by nie wiedział, to brązowa medalistka Mistrzostw Europy w szachach niesłyszących. Ma dwa implanty. Tego mogła grać w Mistrzostwach Europy w Baku.
Gratulacje.
I aktualna mistrzyni Polski też. I zaczniemy od kategorii teraz, bo już są statuetki. Zaczniemy od dziewcząt, może do dziesięciu lat. Naj, najmłodsza Gładyszewska Kinga z Suwałk wygrała kategorię do dziesięciu lat.
Moje gratulacje. Proszę bardzo.
Cztery punkty.
I do Was dyplom. I pamiątkowe zdjęcie.
To będzie pewnie na stronie wszystkie zdjęcia.
Dziękujemy. Tak, oczywiście.
Proszę wejść i sobie ściągnąć zdjęcia ze strony. Yy, tak.
Zaprzyjaźnionych portali Zambrów kropka org i zambrowiacy kropka p l oraz Miejski Ośrodek Kultury w Zambrowie. To cała strona poświęcona właśnie pierwszemu otwartemu turniejowi szachowemu.
I do trzynastu lat to Malwina Szewczyk w swojej grupie też by wygrała.
Zaczynamy. Tak.
Takie było tu postanowienie organizatorów.
Tak. Ale chłopiec jeszcze do dziesięciu.
Aha, do dziesięciu. Może myślałem, że najpierw dziewczęta, może być do dziesięciu chłopiec. Popielarczyk Maciek z Łomży. Dzisiaj ciut gorzej, ale, ale wczoraj wygrał turniej, także po kolei dwa turnieje wygrane.
Maćku, gratulacje. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I pamiątkowe zdjęcie.
Maciek, uśmiechnij się. Bo wygrałeś jednak. Oczywiście. Do trzynastu.
Tak, trzynaście. Pierwsze miejsce w grupie dziewcząt do lat trzynastu.
Malwina Szewczyk, prosimy jeszcze raz.
Malwinka, gratulacje. Zbierasz nagrody, proszę bardzo. I pamiątkowe zdjęcie, bo w tej kategorii wygrałaś. Dziękujemy.
Chłopcy do lat trzynastu.
Tak.
Paweł Szeligowski z Łomży, cztery punkty. Paweł dzisiaj dzielnie walczył.
Pawełku, gratulacje. Oraz pamiątkowy dyplom dla ciebie. I zdjęcie.
Zapomniałem, czy nie zapomnieliśmy o tych gadżetach?
Gadżety, tak.
Czas się skończył.
Dziękujemy.
Tak. Do lat szesnastu. Dziewczęta. Deniziak Weronika z Ciechanowca. Wpisywała wyniki, to podwójny sukces. Będzie niedługo sędzią szachowym.
Tak. Wszystkiego dobrego.
Wow.
Proszę bardzo. Dziękujemy.
I do szesnastu lat Michał Korwek z Łomży.
I chłopiec.
Gratulacje.
Dziękuję, gratuluję. Również gratuluję.
Też zdjęcie.
Zapraszam wszystkich laureatów do pamiątkowego zdjęcia i otrzymacie, otrzymacie Państwo jeszcze nagrody, upominki od patrona honorowego burmistrza miasta Zambrów, który pozdrawia i życzy dalszych sukcesów laureatom i przyszłym laureatom, którzy będą brać w drugim otwartym turnieju szachowym w Zambrowie. Proszę Państwa, jeszcze jedna niespodzianka, o której teraz powiem.
Malwina, prosimy cię.
Proszę Państwa, zapraszam najmłodszą uczestniczkę naszego otwarne, otwartego turnieju szachowego do nas, do nas. I mamy dla Ciebie niespodziankę, niespodziankę od organizatorów. Wszystkiego dobrego, gratulujemy wspaniałej wiedzy i takich umiejętności. O, o jeszcze zdjęcie pamiątkowe, chodź do nas. Proszę Państwa, pierwszy otwarty turniej szachowy przechodzi do historii. Serdecznie gratuluję laureatom, dziękuję wszystkim uczestnikom, że byliście na tym turnieju w Zambrowie. Dziękuję pomysłodawcom oraz sędziemu głównemu. Proszę Państwa, życzę, żeby turniej szachowy już w następnej edycji przyciągnął do Zambrowa zwolenników tak pięknej, królewskiej gry. I mam nadzieję, że w następnym roku postaram się o cenne nagrody rzeczowe dla laureatów tego turnieju. Dziękuję. Życzę wytrwałości w zdobywaniu coraz większej umiejętności gry w szach. Dziękuję Państwu.